Dzień dobry, witamy Państwa w Podatkach Info. Dzisiaj w programie naszymi gośćmi jest pani Lila Tabor, długoletni zastępca naczelnika Urzędu Skarbowego, obecnie prowadząca firmę Wiedza i Podatki, oraz pani Marianna Wojtowicz, długoletni naczelnik Urzędu Skarbowego. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy z naszymi ekspertami o współpracy oraz relacjach zachodzących pomiędzy księgowym a Urzędem Skarbowym.
Zacznijmy może zatem od tego, kto tak naprawdę obecnie może usługowo prowadzić księgi rachunkowe, czyli kto może otworzyć biuro rachunkowe i czy do tego wymagane są jakiekolwiek certyfikaty czy uprawnienia.
Więc tak, od 10 sierpnia 2014 roku tak naprawdę zawód księgowego został uwolniony. Stało się to za wejściem w życie ustawy deregulacyjnej, która uwolniła niektóre zawody, w tym zawód właśnie księgowego. W poprzednim stanie prawnym, żeby wykonywać usługowe prowadzenie działalności gospodarczej typu biura rachunkowe, mogli tylko i wyłącznie biegli rewidenci, doradcy podatkowi oraz osoby, które posiadały certyfikat Ministerstwa Finansów na usługowe prowadzenie biur rachunkowych. Ten certyfikat pozwalał na stwierdzenie kompetencji zawodowych danego człowieka, długości, prawda, przepracowanych staża w księgowości, a jeżeli nie, to musiał być zdany egzamin w Ministerstwie Finansów. Na dzień dzisiejszy tak naprawdę to wszyscy mogą wykonywać działalność w zakresie usługowego prowadzenia ksiąg rachunkowych. Dlatego, że <clears throat> tylko muszą to być osoby, które spełniają przede wszystkim dwa warunki, czyli osoby, które posiadają pełną zdolność do czynności cywilnoprawnych oraz osoby, które nie zostały skazane prawomocnym wyrokiem za przestępstwa skarbowe, za przestępstwa przeciwko mieniu, obrotowi gospodarczemu, przestępstwa przeciwko pieniądzom i papierom wartościowym, a także przestępstwa, które są opisane w rozdziale 9 ustawy o podatku, przepraszam, o rachunkowości, który mówi, że osoba, która została skazana za te zaczyny w tym rozdziale, czyli za nierzetelne prowadzenie ksiąg oraz prowadzenie ksiąg niezgodnie z przepisami ustawy, nie mogą prowadzić biur rachunkowych. Tak naprawdę widzicie Państwo, że na dzień dzisiejszy poprzez uwolnienie zawodu księgowego każdy z Państwa spełniający te dwa podstawowe warunki może prowadzić biuro rachunkowe. Z tym, że musi prowadzić biuro rachunkowe w formie działalności gospodarczej.
Dlatego w zależności od rodzaju formy działalności musi być zgłoszone to albo do CEIDG, albo musi być wpis do KRS-u. Więc osoby fizyczne, spółki cywilne, prawda, zgłaszają się swoją działalność do CEIDG, natomiast osoby prawne, spółki komandytowe podlegają wpisowi do KRS-u. Dziękuję.
A jakie usługi może świadczyć biuro rachunkowe?
Biuro rachunkowe może świadczyć usługi zarówno z zakresu rachunkowości, tak, czyli systematyczne, chronologiczne ewidencjonowanie dokumentów w księgach, jak również wycena aktywów i pasywów, czy okresowe sporządzanie inwentaryzacji. Może również świadczyć usługi sporządzania deklaracji podatkowych i składania tych deklaracji, oczywiście, jeżeli ma do tego stosowne pełnomocnictwo. Biura rachunkowe dodatkowo bardzo często świadczą też usługi dotyczące kadr i płac, dokumentacji ZUS-owskiej, zdarzają się i przepisy BHP, także ten zakres się powiększa. Natomiast zwróciłabym uwagę na jedną rzecz, nie mogą świadczyć usług z zakresu doradztwa podatkowego. Jest ta cienka linia między tymi dwoma rodzajami działalności gospodarczej i tutaj należy bacznie na tym uważać, żeby jednak nie wejść w kompetencje doradcy podatkowego.
A czy brak ustawowych regulacji dotyczących usługowego prowadzenia ksiąg rachunkowych stanowi jakieś zagrożenie? Jak to wpływa na relacje między biurem rachunkowym a Urzędem Skarbowym?
Więc tak, Urząd Skarbowy musi traktować wszystkich, prawda, przedsiębiorców równo. Nie ma znaczenia, czy on ma, powiedzmy, certyfikat, czy tego certyfikatu nie ma. Ale jednak z doświadczenia i z perspektywy swojej długoletniej pracy stwierdzamy, że jednak biura doświadczone, które posiadają dawną licencję, prawda, które są umocowane w jakichś ramach prawnych, na pewno jest lepszym partnerem do kontaktów z Urzędem Skarbowym. Widać to bardzo często w szczególnie prowadzonych kontrolach, czynnościach sprawdzających, gdyż takie biura, które są biurami doświadczonymi, posiadającymi jeszcze z dawnych czasów wymagane certyfikaty, przedkładają odpowiednio i księgi, i korespondencja między urzędem a nimi jest zupełnie inna niż osoby te, które powiedzmy nie mają takiego doświadczenia, prawda, na rynku, a jednak weszły w ten zawód księgowego.
Jaką w świetle przepisów prawa biura rachunkowe ponoszą odpowiedzialność za usługowe prowadzenie ksiąg rachunkowych?
Proszę Panią, no ta odpowiedzialność jest z zakresu kilku rodzajów, tak? Przede wszystkim odpowiedzialność karna skarbowa przed Skarbem Państwa i tutaj zarówno za wadliwe, jak i nierzetelne prowadzenie ksiąg ponoszą odpowiedzialność w postaci grzywny za nieterminowe składanie deklaracji czy nieprzechowywanie dokumentów. Ale również jest odpowiedzialność karna, która może kończyć się wymierzeniem kary grzywny, ale również pozbawieniem wolności do lat 2, jak również zakazem prowadzenia działalności. Ale tu mamy już do czynienia z prokuratorem, z sędzią. I jeszcze mamy trzecią odpowiedzialność, odpowiedzialność cywilną względem nas, podatnika, którym zawierzył i podpisał umowę z takim biurem. Odpowiedzialność cywilna dotyczy odszkodowania za popełnione błędy lub za zaniechania. Natomiast warto w tym momencie może wspomnieć, że biura rachunkowe, które prowadzą księgi handlowe, są zobowiązane do posiadania ubezpieczenia OC. Czyli z naszej strony mamy to zapewnienie, że po drugiej stronie jest ktoś, kto nam te pieniądze wypłaci. Inaczej jest, jeżeli korzystamy z biura rachunkowego, które nie musi posiadać takiego ubezpieczenia, a dotyczy tych biur, które prowadzą książki przychodów i rozchodów, czy wypełniają deklaracje podatkowe. Dzisiaj mamy sezon na składanie zeznań podatkowych i często idziemy do takiego biura i tu, proszę Państwa, ta odpowiedzialność, no nie dojdziemy, znaczy możemy dojść, wyrok możemy dostać, tylko niekoniecznie po drugiej stronie mamy wypłacalną osobę. Więc warto tutaj z pewnością zweryfikować takie ubezpieczenie, czy posiada dane biuro.
To ja jeszcze na zakończenie chciałabym zadać ostatnie pytanie. Czy z perspektywy wieloletniego doświadczenia w organach skarbowych uważają Panie, że dla bezpieczeństwa obrotu gospodarczego oraz uszczelnienia systemu podatkowego należałoby uregulować zawód księgowego oraz prowadzenie biur rachunkowych?
No myślę, że na pewno tak. Dlatego, że przedsiębiorca, który powierza swoje finanse, tak jakby można powiedzieć, drugiemu przedsiębiorcy, który no niestety może nie mieć zawsze tych kompetencji, to tak jakby ryzykuje całym swoim majątkiem, ryzykuje, naraża się na utratę powiedzmy swoich danych, które rzeczywiście udostępnia firmie.
I jest to bardzo poważny problem. Każde biuro rachunkowe, oprócz tego, że prowadzi te księgi, prawda, no niestety nie zawsze się zdarza, że osoba, która prowadzi takie biuro, jest na tyle doświadczona i niestety nie ma możliwości tego zweryfikowania z uwagi na to, że tak naprawdę nie istnieje żaden certyfikat, prawda, nie istnieją żadne warunki, które zobowiązują księgowych do jego posiadania. W związku z powyższym, tak jak na początku powiedziałam, każda osoba, nawet przysłowiowo osoba z ulicy, może założyć takie biuro rachunkowe. Więc uregulowanie tego zawodu księgowego jest naprawdę bardzo ważne.
Pamiętajmy, że dając dokumenty księgowemu, dajemy tajemnicę przedsiębiorstwa de facto, tak? Dajemy naszych kontrahentów, za ile kupujemy, za ile sprzedajemy, od kogo kupujemy. Taki księgowy tą wiedzę może się podzielić z kimś innym, tak? A nam nie o to chodzi. Jeżeli robimy remont w mieszkaniu i szukamy firmy, która nam tylko pomaluje nasze mieszkanie, ale wejdzie do naszego, zakłóci nasz mir domowy, szukamy osoby również takiej, która ma odpowiednią etykę, tak? I tutaj też musimy wspomnieć o tym, że biorąc takie biuro, oddajemy im tą tajemnicę. Poza tym bardzo często księgowy, że tak powiem, robiąc kreatywną księgowość, może pogrążyć finanse naszej rodziny, tak? Nieraz cała rodzina żyje tylko i wyłącznie z danego przedsiębiorstwa. A pamiętajmy, że za podatki zawsze odpowiadamy my.
Tak. <laughs>
Tak, właściciel firmy, niezależnie od tego, jaka jest podpisana umowa z biurem rachunkowym, odpowiada właściciel firmy.
Zawsze.
Zawsze. I to trzeba mieć też na uwadze, powierzając swoje dokumenty do danej firmy. Musimy tak jakby sprawdzić wiarygodność, rzetelność tej firmy, żeby nie narazić się na przykre konsekwencje.
To prawda.
No to prawda.
Także, proszę Państwa, podsumowując dzisiejszą rozmowę, pragnę zauważyć, należy to podkreślić, że zawód księgowego jest bardzo odpowiedzialnym i trudnym zawodem. Jest to również zawód zaufania publicznego, niestety nieuregulowany prawnie. I dla bezpieczeństwa wszystkich przedsiębiorców oraz osób współpracujących z biurami rachunkowymi należałoby zarówno zawód księgowego, jak i samą działalność biur rachunkowych uregulować.
Zupełnie się z tym zgadzamy. <laughs>
Dziękujemy Państwu za uwagę. Dziękujemy bardzo naszym ekspertom, pani Lili Tabor oraz pani Mariannie Wojtowicz, a dzisiejszy program prowadziły Janina Pokaska i Sylwia Rzepka.
Dziękuję ślicznie.